A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.
Cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl. Witajcie, witajcie, ale jest brudny obiektyw. Cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl po tygodniowej przerwie, bo byłem chory, zachorowałem. Dzisiaj kolejny odcinek z testowania produktów z Temu. Dzisiaj testujemy taki wosk do usuwania zarysowań z szyb. Moja tylna szyba jest trochę porysowana i mam nadzieję, że ten wosk jej trochę pomoże. A czy pomoże? No to zobaczymy. Lecimy testować. Dobrze by było, aby szyba przed testowaniem była trochę umyta z tego największego brudu. I nie wiem, czy to będzie widać, ale w tym miejscu mam zarysowania. Zobaczymy, jak ta pasta sobie z tymi zarysowaniami poradzi. W zestawie dostajecie taką pastę do czyszczenia, no i warto ją wstrząsnąć przed rozprowadzaniem na szybie. I dostajecie również taką gąbeczkę. Ona jest z tej strony twarda, a z tej strony miękka. No to co, zabieram się za robotę. Zrobimy to tak, jak zaleca producent, czyli nanosimy pastę na gąbeczkę. I teraz w to miejsce, gdzie mam rysy, będę ją wcierać. Zobaczymy, czy da to jakiś efekt. Powiem Wam, że jest dosyć gęsta. Przypomina konsystencją wosk do lakieru, ale nie wysycha. Nie wysycha tak szybko. No i co, ciekawi? Sam jestem ciekawy, czy ta pasta coś poradziła. Także to odkładamy na bok. Kawałek papieru. Spray do szyb.
Kurde, no jakby mniej tych rys jest. No nie jest to idealnie, no ale nie rzucają się tak w oczy jak wcześniej. Coś tam zamaskowała ta pasta. Nie jest aż tak bardzo porysowana jak wcześniej. Może to jest takie złudzenie, bo jest szyba mega ładnie wyczyszczona. Ale rysy już tak się bardzo w oczy nie rzucają. Wiadomo, te takie grube rysy, co czuć pod paznokciem, to zostaną. Ale te takie małe, no są zamaskowane. Są zamaskowane, że tak nie rzucają się w oczy. Także nie myślcie, że ta pasta zdziała jakieś cuda, że usunie wam te grube takie rysy głębokie w szybie. Ale z tymi małymi sobie poradziła. Także słuchajcie, do zamaskowania takich drobnych rysek, no jest okej, ale z tymi większymi, które są wyczuwalne pod paznokciem, sobie nie poradzi. Jedynie zamaskuje te takie małe, drobne rysy. I ta pasta sprawiła, że te drobne rysy są mniej widoczne. Z tymi dużymi sobie nie poradzi, no bo to już bardziej profesjonalne specyfiki by chyba musiały wjechać, żeby wypolerować te takie grubsze rysy. Ale z tymi mniejszymi sobie poradziła. Także nie jest to drogi specyfik, kosztuje poniżej 2 dych. Jeżeli chcecie się pobawić w takie polerowanie szyby, no to możecie spróbować. Ogólnie to myślałem, że w ogóle sobie z niczym nie poradzi ta pasta, ale poradziła sobie z tymi małymi rysami, zamaskowała je. Także jak chcecie, możecie spróbować. Dobra, lecimy do dalszej części, w której będę testować niewidzialną czy magiczną wycieraczkę i wosk do... Nie wiem, czy to jest wosk, czy to jest pasta do polerowania plastików. Także co, w tym odcinku to tyle. Zapraszam Was do dalszych części odcinka. Cześć! Ogólnie to Wam też muszę dograć taki mały wstęp do tego filmu, bo nagrywam w innej lokalizacji w ogóle tydzień po tym pierwszym odcinku. Raz, że byłem chory, a dwa, że zrobiłem bubla w wcześniejszym filmiku, a nie chciałem żadnego bubla dla Was wypuszczać, dlatego nagrywam jeszcze raz ten cały odcinek, który będzie się składać z 4 części odcinków i zobaczymy, jak dadzą sobie radę te wszystkie specyfiki z Temu.
Hej, hej, mój drogi widzu, chcesz mieć realny wpływ na rozwój tego kanału i powstawanie nowych, jeszcze ciekawszych filmów? Teraz możesz to zrobić. Uruchomiłem Tipply, dzięki któremu masz szansę wesprzeć mnie bezpośrednio. Każda, nawet najmniejsza cegiełka to ogromna motywacja i pomoc w tworzeniu jeszcze lepszych treści dla Ciebie i całej naszej społeczności. Twój wkład sprawi, że będę mógł częściej publikować materiały, rozwijać kanał i realizować coraz ambitniejsze projekty.
Jeśli lubisz to, co tutaj robimy, pokaż, że jesteś częścią tej podróży. Razem możemy zbudować coś naprawdę wyjątkowego.
A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.